Witam wszystkich bardzo serdecznie w moim kolejnym materiale na kanale. Dzisiaj z gry Enlisted i dzisiaj omówimy sobie dwie bronie, a konkretnie P P K czterdzieści dwa i szablę M tysiąc dziewięćset dwa. Obie bronie można było zdobyć podczas wydarzenia w grze Battle Summer. Bardzo przyjemne mi się wydaje wydarzenie, wydarzenie, które było dość łatwo zrobić. Oczywiście nie było ono totalnie banalne, chociaż mi się wydaje, że zadania były dość dobrze dobrane i raczej nie było większego problemu z zdobyciem wymaganych ilości zadań, żeby odblokować, e, nagrody. Nagrody mi się wydaje były całkiem spoko, na pewno ta główna nagroda, czyli oddział z P P K czterdzieści dwa jest naprawdę świetną nagrodą, warto było robić te zadania właśnie choćby dla tego oddziału. Natomiast jeśli chodzi o resztę nagród, to jest ok. Jeśli chodzi o szable, to można było wybrać jedną z trzech dla armii niemieckiej, radzieckiej i amerykańskiej. Ja wybrałem dla armii amerykańskiej. Z racji na to, że broń biała w grze Enlisted nie jest naszą główną bronią, jest to właściwie dodatek, to również te szable są takim dodatkiem, ciekawostką. Fajnie coś takiego mieć, ale nie ma to zbyt często zastosowania. Znaczy da się tą szablą, y, kogoś zabić, zwłaszcza jeśli ogarniamy mapy i wiemy, jak kogoś podejść odpowiednio, no to wtedy spokojnie sobie go potniemy na plasterki tą szablą, ale nie jest to nic, powiedziałbym, y, mega specjalnego, po prostu fajna rzecz, fajna zabawka, fajna sprawa. Niby nic specjalnego, a cieszy, ta szabla, czyli M tysiąc dziewięćset dwa jest w armii amerykańskiej nadal wykorzystywana. Oczywiście współcześnie jest to całkowicie wykorzystanie ceremonialne i bardziej symboliczne, no bo jednak na współczesnym polu bitwy nie ma zbyt dużego zastosowania, chociaż jakby kogoś taką szablą zdzielić, to by go na pewno zabolało. Jednak w grze Enlisted ma to praktyczne zastosowanie, niekiedy naprawdę potrafi się spisać, więc jest to całkiem spoko nagroda. Długość tej szabli to trzydzieści trzydzieści cztery cale, czyli siedemdziesiąt sześć osiemdziesiąt sześć centymetrów około, a waga to od pięćset siedemdziesięciu trzech do sześciuset czterdziestu siedmiu gramów. Teraz przejdźmy do właściwie głównej nagrody, czyli P P K czterdzieści dwa, pistoletu maszynowego dostępnego w nacji sowieckiej w kampanii berlińskiej. Jest to naprawdę, mi się wydaje, skuteczny pistolet maszynowy, świetnie się spisuje. P P K czterdzieści dwa to pistolet maszynowy zaprojektowany przez Michaiła Kałasznikowa. Broń ta powstała w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim. Powstały dwa prototypy, one różniły się sposobem działania. Były zasilane z trzydziestonabojowych magazynków. Waga tej broni załadowanej to trzy przecinek dwa dziesiąte kilograma, natomiast jeśli chodzi o niezaładowaną broń, to mamy dwa przecinek dziewięć kilograma. Do zasilania tej broni wykorzystano nabój siedem przecinek sześćdziesiąt dwa na dwadzieścia pięć milimetrów T T, czyli dość mocny nabój. Broń ta ostatecznie nie trafiła do produkcji, była choćby bardziej skomplikowana niż P P S czy też P P S. Mi się wydaje, że jest to broń jak najbardziej udana w grze Enlisted. Ma dość dużą szybkostrzelność, ale ona nie jest za duża. Raczej z kontrolą ognia nie ma problemu. Jak najbardziej ta broń się spisuje. Ma magazynek na dwadzieścia pięć naboi w grze, więc jest to, mi się wydaje, całkiem optymalny magazynek. Nie jest ta broń wcale przesadzona, moim zdaniem jest po prostu spoko, jak najbardziej się spisuje. Właściwie gracze bardziej doświadczeni wykorzystają ją w stu procentach, takie jest moje wrażenie. Chociaż dla początkujących też ta broń może być spoko, zwłaszcza że każdy, mi się wydaje, mógł zdobyć tą broń. Jeśli tylko trochę przycisnął robienie tych zadań, no to jak najbardziej był w stanie taką broń zdobyć. Jest to broń raczej poręczna, świetna do wymiatania pomieszczeń, co akurat w Berlinie może być całkiem przydatne. Jeśli chodzi o strzelanie na większe dystanse, to trzeba strzelać krótkimi seriami, ale to też się da fajnie zrobić i jak najbardziej nawet na tych dystansach średnich czy dużych możemy być skuteczni. Ale niezaprzeczalnie największe spustoszenie spowodujemy, kiedy będziemy grali tą bronią w zamkniętych pomieszczeniach. W takich sytuacjach ta broń powoduje najwięcej szkód u przeciwnika i jak najbardziej wtedy najlepiej się spisuje. Osobiście podczas grania tą bronią miałem wrażenie, że ta broń jest mocno inspirowana innym pistoletem maszynowym, a konkretnie Tommym Gunem, czyli Thompsonem. Bardzo mi się wydaje podobna, jeśli chodzi o kształt i podobna, jeśli chodzi o szybkostrzelność i taką skuteczność walki w pomieszczeniach. E, przynajmniej takie odniosłem wrażenie. Bardzo podobna mi się wydaje, jeśli chodzi o rozgrywkę na tę broń. E, różni się od innych pistoletów maszynowych Thompson, to można odczuć w wielu grach i ta broń jest, mi się wydaje, do niego bardzo zbliżona, bardzo podobna i dzięki temu skuteczna zarówno na tych małych dystansach, jak i na tych dystansach średnich, więc to jest naprawdę fajny pistolet maszynowy, warto go było odblokować, warto było go zdobyć razem z oddziałem. Oddział też jest całkiem spoko, no jednak to jest taki oddział premium, więc warto go mieć. Więc jeśli chodzi o te dwie nagrody, czyli szablę M tysiąc dziewięćset dwa, ogólnie o szablę, jak i również o P P K czterdzieści dwa, no to jak najbardziej warto było robić te zadania. To są dobre nagrody, to są nagrody warte uwagi, warto je po prostu posiadać i jak najbardziej mi się wydaje, to było coś po prostu fajnego i przyjemnie się po prostu tym gra, więc jak najbardziej na plus, fajne nagrody, więcej takich eventów z takimi nagrodami, wtedy jak najbardziej mi się wydaje Enlisted będzie jeszcze bardziej warte uwagi. Ja już powoli będę kończył, napiszcie, co myślicie zarówno o P P K czterdzieści dwa, jak i o szabli M tysiąc dziewięćset dwa. Napiszcie, czy wybraliście właśnie tą szablę, czy może inną. Co do szabli, to mi się wydaje, że to, jaką szablę wybraliście, to już wyłącznie kwestia gustu i zapotrzebowania. Z mojej strony to tyle. Jeśli film Wam się podobał, no to zostawcie lajka, zasubskrybujcie kanał, komentarze jak zawsze są dla Was. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia.
No i cześć!